Cześć! Wyobraź sobie ekskluzywną dyskotekę, taką wiesz, marmurowe wyczesane w kosmos schody, złote żyrandole. DJ, najlepszy na świecie, ma najlepszego deka, na którym miksuje kawałki, do tego barman wywija koktajle, wiecie, jakieś płonące te koktajle, po prostu sztos. Jest super, ale nie ma ochroniarza, nie ma kontroli. Ludzie wchodzą, wychodzą, jak chcą. Ktoś rozlewa drinki, Janusz chowa w sumie alkohol pod pazuchę. Sebix, no chce zostać DJ-em, więc wynosi sobie sprzęt DJ-ski, a co tam, co się będzie? Kto inny rozkręca żyrandole. No wyobraźcie sobie totalny chaos. Po prostu chaos. Podobnie wygląda świat cyfrowych aplikacji bez zabezpieczeń. To jest jak takie drzwi otwarte na oścież do świata, gdzie właśnie jakiś Seba wykręca żyrandol, a Janusz próbuje wynieść pod pazuchą alkohol. Dlatego potrzebny jest taki cyfrowy ochroniarz. WAF, czyli Web Application Firewall, to jest właśnie taki ochroniarz, który filtruje ruch i blokuje zagrożenia. No to jak działa ten firewall aplikacyjny? No, załóżmy, że ktoś próbuje dostać się do budynku z fałszywą identyfikacją, czyli na przykład ja jestem Lilka, ale wchodzę jako jeden z pracowników, albo ktoś wnosi złośliwe oprogramowanie w zręcznie ukrytym gdzieś pendrive'ie. Ochroniarz analizuje sytuację i mówi: stop, ty nie wejdziesz. Ty nie wejdziesz, bo ty nie jesteś Janusz. Ty jesteś Lilka. Ty nie wejdziesz, bo masz pendrive'a ze złośliwym kodem. Tak samo działa WAF. Rozpoznaje złośliwy ruch. Blokuje ataki typu SQL Injection, XSS czy DDoS, o których prędzej czy później opowiem, na czym polegają, ale to jest niezwykle ważne, bo liczba tych naruszeń wzrosła aż o 62% w Polsce w 2024 roku, a phishing, czyli to wysyłanie spamu, dzwonienie, to jest aż 94,7% wszystkich zgłoszonych incydentów. I teraz pytanie, dlaczego warto mieć tego WAF-a? Bez ochroniarza drzwi są otwarte dla każdego. Także dla cyberprzestępców. Złośliwy ruch po API wzrósł o 681%, a aż 29% wszystkich ataków dotyczy właśnie API aplikacji. WAF filtruje ruch i skutecznie bądź mniej skutecznie blokuje zagrożenia. I teraz średni koszt naruszenia danych wynosi 4,8 miliona dolarów amerykańskich, a jego wykrycie może trwać nawet pół roku. Tak, ktoś może pół roku siedzieć w twojej infrastrukturze, ty nawet o tym nie będziesz wiedzieć, będzie robić sobie co tam chce. Dlatego często po prostu nie opłaca się ryzykować. Nie opłaca się ryzykować i Okazuje się, że żeby było bezpiecznie, to trzeba tę aplikację, no nie wiem, zabezpieczać. I są dwie takie podstawowe architektury zabezpieczeń. O, założę okulary. I teraz tak. Jedna zakłada, że WAF jest w chmurze. Najczęściej taki WAF chmurowy działa na zasadzie reverse proxy, czyli jest wgrywany certyfikat TLS. Taka chmura ma połączenie z originem na zasadzie tunelu TCP po porcie 443. I dam taki przykład. Odpytując WP.pl widzę stronę internetową, a w praktyce pod spodem może się dziać tak, że ja wpisując WP.pl na DNS-ie moje WP.pl zostaje przekierowane na na przykład wp.pl akamai.net, dzięki czemu to idzie przez serwery na przykład Akamai albo Cloudflare'a i ten ruch jest przez nich filtrowany. Dodatkowo jest możliwość ustawienia takiej tarczy zero trustowej, gdzie mój origin może się łączyć tylko z wybranymi IP producenta oprogramowania, w tym wypadku firewall aplikacyjnego, tylko po określonych portach IP, tylko po określonych IP-kach i tylko po określonym protokole, w tym wypadku HTTP Secure. Kolejna możliwość infrastruktury jest taka, że po prostu to wisi na on-premie. Jest appliance, który wpina się w waszym data center. Ruch przepuszczany jest przez appliance, potem idzie przez zaporę sieciową i wychodzi na świat, a w drugą stronę zapora sieciowa, appliance aplikacyjny i origin. Jedna i druga architektura ma swoje wady i zalety, może tak to powiem. Zaletą WAF-a chmurowego jest to, że nie musicie utrzymywać appliance'u. Wadą jest to, że dane są u jakiegoś dostawcy chmurowego i te dane wasze są chronione gdzieś, w jakimś data center, które jest, ale tak naprawdę nikt nigdy nie widział na oczy. Z on-premem jest o tyle łatwiej, że wiecie, gdzie te dane są i wy nimi zarządzacie. To jest wasza skrzynka w waszym data center. Problem jest ten, że taki własny appliance średnio jest skalowalny, a chmura jest skalowalna. No i też się potrafi zestarzeć. Po prostu nie być już na tyle wydajny, na ile ta wydajność jest potrzebna ze względu na ciągle rozwijające się zagrożenia, chociażby aplikacyjne, tak? Nie tylko API.
A tego to już zależy po prostu, co chcecie uzyskać. Dodatkowo taki appliance fajnie by było mieć w klastrze HA, czyli to już są co najmniej dwa appliance. I najlepiej, żeby były oddzielone od siebie geograficznie, a jeszcze lepiej, jeżeli jest redundancja łącza. Także on-prem jest drogi. Jest drogi, ale wiecie co, gdzie, po co i dlaczego. Na cloud, jak to cloud, coś za coś. Także ja dziękuję bardzo. Nawadniajcie się, jest ciepło i do zobaczenia. Lilka z tej strony. Cześć!